No dobrze, także witam wszystkich serdecznie na dawno nierobionym materiale pogadankowym na temat mapy. Powiem wam dzisiaj w skrócie, co się na mapie dzieje, co się na mapie będzie działo. No i tak, obecnie jesteśmy na osiedlu Stefana Batorego, które z dupy pomysłu założyłem sobie, żeby zacząć to osiedle i zrobić 1 do 1. No i właściwie powiedzmy, że taką połowę mam już skończoną. Znajdujemy się obecnie tutaj, w tej części Poznania, czyli blisko Naramowic, blisko mojego rejonu tutaj zamieszkania, że tak powiem. Tak to wygląda. Tutaj mamy <clears throat> drogę, ulicę Opińskiego, która następnie prowadzi tutaj skrzyżowanie w stronę dworca autobusowego na osiedlu Sobieskiego. Z dworca widać już kampus UAM, który jest właśnie tutaj zaczęty. Są postawione pierwsze takie budynki charakterystyczne dla tego kampusu, które właśnie widać z tego dworca. Docelowo, wiecie, no to jest gra o ciężarówkach, ale docelowo też bym chciał wprowadzić kilka częściowo fikcyjnych, częściowo prawdziwych linii autobusowych, więc <clears throat> na ten kampus będzie się dało z tego dworca dojechać. O, już nawet mam prawie że przygotowaną drogę. Tutaj sobie skręcamy w lewo. Przejazd kolejowy. No i tutaj mamy przystanek i droga właściwie już jest zaraz obok tego kampusu. Eksperymentalnie też zacząłem tworzyć lasy 3D. Chciałem, żeby ta mapa była 1 do 1 w pełnym tego słowa znaczeniu, czyli żeby po prostu dało się wszędzie wjechać, była po prostu no, wszędzie przejezdna i nie było żadnych dziur. Optymalizacyjnie na tym silniku byłoby to ciężkie do zrobienia. Już teraz to wiem. Tak samo plan robienia lasów 3D też trochę pójdzie do lamusa na rzecz czegoś takiego. Czyli mamy drzewa, powiedzmy, high połączone z low poly jakieś 50-60 metrów od drogi. Następnie mamy taki jakby labirynt triwalli, który z delikatnej góry, powiedzmy, tworzy taką głębię lasu. Wiadomo, że jak się ustawimy centralnie nad tym lasem, no to wygląda to tak, ale z tej perspektywy wydaje mi się, że jest to całkiem spoko, więc gdzieś jakby się leciało kamerą 0, no to te dziury aż tak by się mocno nie rzucały w oczy.
Las oczywiście jest też gdzieś stworzony identycznie tak, jak mamy to w rzeczywistości. Tu jest ten las, to jest ten przejazd kolejowy, właśnie przystanek, no i osiedle Stefana Batorego. Z aktualizacją do fikcyjnej jest tak, że przypuszczalnie będzie ona troszkę później, nie wydam jej wcześniej, ponieważ chciałem właśnie tutaj wykończyć te wszystkie tereny. Liczę, że taki mój, powiedzmy, wewnętrzny termin to jest połowa grudnia, może przed chwilę przed świętami, żeby wydać właśnie aktualizację. Nie wiem, jak SCS wyda 1.4.9, przypuszczalnie do 1.4.9 też wyjdzie jakiś fix, który umożliwi granie na tej wersji, chociaż tam chyba jakoś <clears throat> dużych problemów nie było. Ja edytor odpaliłem normalnie na 1.4.9 i no, praktycznie nie było żadnych problemów, a jedynie co to mój mod graficzny, który ostatnia wersja jest na 1.4.8, no to lekkie problemy ma i trzeba będzie go zbudować przypuszczalnie od nowa. Tym się zajmę już w trakcie świąt. Nie będę wydawał póki co modu graficznego, ponieważ chcę skończyć jak najwięcej terenów na tej mapie, tak żeby ona w końcu zaczęła przypominać jakiś taki finalny produkt, a nie wiecznie dziurawą drogę właściwie przez pustki. Tutaj mamy tereny, które były... A też jeszcze jedna kwestia. Jeżeli chodzi o DLC najnowsze bałkańskie, które wyszło, na 99% ta mapa, ta wersja mapy nie będzie wymagała tego DLC, bo teraz właściwie nie używam żadnego z modeli. Natomiast kolejne już po nowym roku przypuszczalnie będą korzystać z tego DLC, więc trzeba się po prostu w nie uzbroić, jeżeli ktoś chce grać na tej mapie. Ktoś powie dlaczego? No dlatego, że po prostu na tym DLC jest kolejna porcja dużych, fajnych modeli, które z chęcią bym wykorzystał na mapie, które pewnie jakiegoś tam klimatu dodadzą. No, także wracając, tutaj mamy stare tereny, które też są budowane właściwie <clears throat> dzięki uprzejmości pana Adama, który wykonał tutaj modele logo Bodzio Meble oraz Intermarché. Przebudowałem ten teren, zmieniłem ten paskudny kwadratowy model FLD na taki w sumie sklejony z dwóch budynków model sklepu, który w sumie dużo bardziej przypomina ten rzeczywisty. Tak samo tutaj model z sklepu Bodzio też wydaje mi się, że dosyć spoko znalazłem. W sensie tutaj też są jakieś nawet meble, więc wszystko pasuje. Planowałem też pobawić się troszkę z D-Busem, czyli taką jakby modyfikacją umożliwiającą jazdę autobusami, taką pełnoprawną, ze stawaniem na przystankach i tak dalej. Też po nowym roku chciałbym wprowadzić chociaż dwie linie. Jedną prawdziwą, drugą fikcyjną. Prawdziwa będzie właśnie prowadziła na UAM z dworca na Sobieskiego, no i fikcyjna gdzieś tutaj właśnie z dworca, to będzie dłuższa linia, taka około 30-kilometrowa, będzie prowadziła do Tarnowa Podgórnego.
Więc w końcu ten skin TP Bus, który wykonałem, a jest dostępny też na Patreonie, no, będzie można wykorzystać w pełni, tak? No. Także tak to wygląda. Tereny cały czas się robią. No z racji tego, że jest to mapa 1 do 1, więc te tereny troszkę wolno idą w rozwoju. Też 2 tygodnie mnie nie było w sumie teraz. No, także na 2 tygodnie rozwój mapy był zamrożony. Ale wróciłem tydzień temu, czy tam dwa już, i w pełni tutaj mocą produkcyjną <clears throat> ciśniemy dalej z rozwojem mapy fikcyjnej Wielkopolski. No i tak to wygląda, słuchajcie. Taki krótki update'ik, co i jak tutaj wszystko wygląda. Jeżeli o czymś nie powiedziałem, to pewnie to zamieszczę w komentarzach, ale chyba z tych wszystkich ważniejszych informacji, czyli co robię, co będę robił, powiedziałem. No, także dzięki tutaj za obejrzenie i do zobaczenia wkrótce, może na jakimś streamie. Elo.